Nazywam się Tomasz Rudomino, a to mój podcast W Sztuce. To historia o artystach, ich kochankach, ich codziennym życiu. Co jedli, jak mieszkali, z kim sypiali, gdzie podróżowali, do jakich chodzili knajp i gdzie trwonili pieniądze. O tym nie dowiecie się z podręczników do historii, bo w sztuce, jak w życiu, wszystko jest dwuznaczne. Zapraszam. Dzisiaj chciałem porozmawiać o duetach w sztuce. Pretekstem może być wystawa w Paryżu Fundacji Louis Vuitton dwojga malarzy, amerykańskiej abstrakcjonistki Joan Mitchell i wielkiego impresjonisty Claude'a Monet. Skoro pary w sztuce, to i dziś jesteśmy w duecie.
Dorota Wojciechowska.
I Tomek Rudomino. Zacznę jednak od pytania, co sądzisz o takich wystawach? Czy to jest tylko zabawa, czy może coś więcej?
Takie duety są zawsze pewnego rodzaju wyzwaniem, gdyż niejako zmuszają widza do spojrzenia na znanych artystów zupełnie z innej strony. Zresztą poza wspomnianą przez Ciebie wystawą mieliśmy już okazję oglądać Tracey Emin w dialogu z Munkiem, Picasso z Calderem, czy ostatnio Billy'ego Violę z Michałem Aniołem. Jest też oczywiście kwestia indywidualności, gdyż żaden artysta nie lubi być porównywany. Chce być jedyny i wyjątkowy. W wielkiej sztuce tak jednak nie jest.
Claude Monet żył wiele lat wcześniej, nigdy nie spotkał Joan Mitchell. To jest droga do poznania kierunku, w jakim dryfowało malarstwo. To może poznajmy bliżej tych artystów, kim byli, jak żyli.
Zacznijmy więc od śniadania. Zanim jednak Monet zaczął się objadać, zapalał pierwszego z wielu papierosów tego dnia oraz nalewał sobie kieliszek białego wina. Po czym schodził do swojej żółtej kuchni, gdzie kazał podawać sobie grillowanego węgorza albo jajka na bekonie. Czasem, ku zdziwieniu wszystkich, nachodziła go ochota na tosta z dżemem oraz herbatę z firmy Cardamah, którą po raz pierwszy spróbował podczas pobytu w Londynie. Po takim śniadaniu udawał się w plener, czyli do ogrodu, gdzie malował nieustannie aż do jedenastej trzydzieści, kiedy przychodziła pora na lunch. Podczas lunchu bardzo często towarzyszyli mu przyjaciele, po których wysyłał flotę samochodów na pobliską stację, po czym częstował ich szampanem i mięsem z krabów. Na progu swego domu wołał: najpierw lunch. Monet często powtarzał, życie jest pełne smaków, którymi należy się delektować. Za sukcesem kuchni Moneta stała jego wieloletnia kucharka Marguerite, której mąż był rzeźnikiem, przez co miała pewność, że przynajmniej mięso będzie świeże. Monet, pomimo że jadł za czterech, nie był prostym obżartuchem, ale wyrafinowanym smakoszem, który nie wziąłby zapewne do ust okraszonych cebulą pierogów ze skwarkami, ale za to uwielbiał foie gras z Alzacji. Na jego stole bardzo często pojawiały się także wołowy ozór, gulasz z frankfurterkami, wątróbka cielęca w galaretce, był też kurczak w sosie rakowym oraz słynna bouillabaisse, na którą przepis dał mu Paul Cézanne.
Monet pochłaniał też dziczyznę, którą wcześniej sam upolował, następnie marynował przez tydzień w piwnicy, aby odpowiednio skruszała i wydobyła z siebie całą paletę smaków.
Jadanie z przyjaciółmi to była największa frajda dla Monet. Jednym z nich był Georges Clemenceau, wielka postać w historii Francji, dwukrotny premier, polityk, który doprowadził do traktatu wersalskiego i pośrednio do niepodległości Polski. Clemenceau był także wielkim obżartuchem, wyglądał podobnie jak Monet, z potężnym brzuchem i przywiązany wiecznie do obfitego stołu. Jest anegdota z pewnym ptakiem, pamiętasz?
Pamiętam, chociaż niestety nie było mnie przy tym. Pewnego dnia Clemenceau dał Monet słonkę. Monet podziękował, wsadził ptaka do kieszeni i zapomniał. Po tygodniu, kiedy z nad spodni unosił się lekko ostrawy zapach, artysta przypomniał sobie o martwym ptaku. Niezrażony faktem, iż jest on już lekko nieświeży, zaniósł go do Marguerite, prosząc, aby ta przygotowała mu padlinę na popołudniową przekąskę. Ale wróćmy na moment do malarstwa.
Jest raczej bezsporne, że w swoim malarstwie Claude Monet był bliższy Joan Mitchell niż odwrotnie. Choć niemożliwa byłaby ta relacja z uwagi na dekady dzielące ich życia. Ale w tym swoistym paradoksie mamy do czynienia z przenośnią, parabolą wieńczącą tych dwoje, których pasją stał się portret natury. Mitchell, Monet. Spotkanie czułych i wrażliwych, co pozwala dostrzec wspomniana wystawa Fundacji Louis Vuitton. Majstersztyk intelektualny, absolutny przepych, żywioł kolorów i bajeczna sekwencja malarska. Ten dialog wydaje się jak najbardziej naturalny, a nawet przewidywalny. Joan Mitchell w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym przeprowadziła się do Vétheuil nad Sekwaną. Zamieszkała niedaleko domu Claude'a Monet. Artysta żył tam w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem do tysiąc osiemset osiemdziesiąt jeden. Oboje patrzyli zatem na ten sam pejzaż. Radykalnie widzieli światło i kolor. Wydaje się, że bardzo różnie. Monet umarł w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, nie mógł przewidzieć narodzin abstrakcyjnego ekspresjonizmu, ani jako zjawiska tej szczególnej drugiej generacji.
Czy w takim razie możesz nam powiedzieć coś więcej o Mitchell?
Mitchell, początkowo zafascynowana obrazami Arshile Gorky, zwróciła się ku abstrakcji po spotkaniach z Willemem de Kooningiem i Franzem Kline. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku wzięła udział w wystawie Ninth Street Show, a pojawili się tam także Lee Krasner, Helen Frankenthaler, Grace Hartigan. Wystawę zorganizował słynny Leo Castelli, aby pokazać światu ambitną generację, która wdarła się na scenę sztuki z impetem i nowym konceptem malarskim. Joan Mitchell Do Francji przyjeżdżała znacznie wcześniej, po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, ale ostatecznie zainstalowała się w Paryżu dziesięć lat później. Związała się namiętnie i burzliwie z legendą malarstwa Kanadyjczykiem Jean-Paul Riopelle. Aby go poślubić, rozwiodła się z poznanym zresztą we Francji wydawcą Sartre'a i Becketta, amerykańskim dziennikarzem Bernie Rossettem. A teraz spójrzmy na Nenufary i kwartet dla Betsy Jolas. Ten ostatni to rodzaj epitafium, hołd złożony wybitnej kompozytorce, córce Eugène Jolsa, amerykańskiego pisarza i tłumacza, którego pamiętamy z roli, jaką odegrał przy wydaniu Jamesa Joyce'a. Nenufary i kwartet dzielą sześćdziesiąt lat. Lecz patrząc na te obrazy, nie można oprzeć się wrażeniu, że oboje mieszkali w tym samym domu, jedli tę samą bouillabaisse, której przepis, jak wspomniałaś, dał Monetowi Paul Cézanne, że słuchali tej samej muzyki, Debussy, że trzymali ten sam pędzel i w ten sam sposób maczali go w farbie. Nie można oprzeć się wrażeniu, że obrazy Monet to jakby echo Joan Mitchell. Nie wiadomo, które z nich czekało na drugiego. Rozsądek w tym przypadku wskazuje na jedną ścieżkę. Wyobraźnia podpowiada coś innego.
Mówiąc o nenufarach, nie w sposób nie wspomnieć o ogrodzie Moneta. Malarz pracował nad nim od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, kiedy to nabył parcelę leżącą obok rzeki Le Rhu. Natychmiast rozpoczął proces zdobywania pozwolenia na budowę stawu, mimo niechęci mieszkańców obawiających się, że egzotyczne rośliny Moneta zatrują wodę w rzece. Do diabła z nimi, krzyczał artysta. Zgoda na staw została jednak dość szybko wydana. Monet był w komitywie z burmistrzem Giverny, któremu pomysł stawu bardzo się spodobał. Być może oczami wyobraźni widział w niej przyszłą atrakcję turystyczną, przyciągającą instagramerki z całego świata. Pod koniec roku Monet uzyskał zgodę na przekierowanie rzeki i utworzenie sztucznego stawu. Pierwsze lilie wodne przyjechały w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku dzięki uprzejmości botaników z Bordeaux. Od tego momentu malarz oszalał na ich punkcie. Krzyżował je z nowymi, coraz to bardziej egzotycznymi odmianami, otrzymując przy tym przepiękne barwy i kształty, które wkrótce stały się głównym tematem jego malarstwa. Lilie to jednak nie koniec projektu ogrodniczego. Doszła do tego jeszcze budowa czterech mostów, a do istniejącego japońskiego, który powstał wcześniej po wizycie artysty w Boulogne-Billancourt, została dosadzona wisteria. Ogrodnicy pracujący dla Monet zasadzili również drzewa bambusowe, rododendrony oraz japońskie wiśnie. Roczny koszt utrzymania ogrodu wraz ze sztabem pracowników kosztował Moneta zawrotną kwotę czterdziestu tysięcy franków.
A jakim był człowiekiem Claude Monet?
Monet po pierwsze nie miał łatwego charakteru. Jego kontakty z lokalną społecznością były od początku bardzo napięte. Mieszkańcy obawiali się jego egzotycznych roślin, że te zatrują wodę z pobliskiej rzeki i wkrótce wszyscy pomrą, a Monet będzie żył jako gwiazda. Też warto tutaj powiedzieć, że Monet, kiedy przyjechał do Giverny, przyjechał już ze statusem celebryty, osoby znanej, rozpoznawalnej. To też się nie podobało mieszkańcom. W związku z tym stwierdzili, że wykorzystają ten status i będą kazali Monet płacić za każdym razem, kiedy ten będzie chciał przejść przez ich pola, by malować krajobrazy lub by malować stogi siana. Claude miał obsesję również na punkcie swojej brody. Nie pozwalał nikomu dotknąć, nikomu zgolić. Poza jednym wyjątkiem był to Golibroda właśnie ze, ze wsi, w której mieszkali. Golibroda przychodził do domu, siadał w ogrodzie i wtedy Claude pozwalał mu podszyc delikatnie jego słynną białą brodę. Monet też był rozchwiany emocjonalnie. Wpadał z jednej skrajności w drugą. Potrafił w jednej chwili płakać na ramieniu Clemenceau i mówiąc: umarł we mnie malarz, już nigdy niczego nie namaluję. A za chwilę pełen euforii biec do ogrodu i malować przy sztalugach przez najbliższe godziny. Te jego problemy emocjonalne wpływały również na relacje z innymi. Pod koniec tysiąc dziewięćset szesnastego roku miało dojść bowiem do przełomowego spotkania. Henri Matisse zapowiedział się z wizytą. Monet z początku bardzo się ucieszył, po czym wpadł w paranoję i zaczął poprawiać nieustannie obrazy, które chciał pokazać wielkiemu koledze. Doprowadziło go to oczywiście nie tylko na skraj wyczerpania psychicznego, ale także spowodowało, że odwołał wizytę. Matisse drugi raz nie poprosił o spotkanie. Na swoje usprawiedliwienie Monet powiedział, że malowanie kiepsko mu idzie i w związku z tym cierpi na stany lękowe.
Wrażenie z tych wzajemnych relacji artystycznych można ująć choćby tak i nieco lapidarniej, gdy patrzymy na wspomniane obrazy Mitchell i Monet, że są identyczne, jakby patrzyli na to samo. Aż trudno uwierzyć, że dzieli je tyle lat. Bliźniacze światło i ruch wody. Nigdy wcześniej nikt ich nie połączył. Ale teraz nagle staje się to bardzo oczywiste. Oni są wszak abstrakcjonistami, malującymi odczucia, jakie budzi w nich pejzaż, bardziej niż pejzaż sam w sobie. Nie można nic bardziej intelektualnego powiedzieć, bo ktoś, kto zna ich życie, ma przed oczami scenę, jak Monet trzyma w kieszeni zdechłego ptaka, którego potem każe sobie upiec na kolację, a Mitchell wyrzuca wściekle przez okno walizkę Riopelle i drze jego koszulę. Namiętność, ruch wody, kolor. W tym ruchu wody obojga zaklęte zostały ulotne chwile, jak z drzeworytów Hiroshige. Spławik na wietrze, plusk, odbicie wierzby. Nigdy się nie powtórzą. To esencja ukiyo-e. Czas przemijanie. Joan Mitchell była wrażliwa na ubytek czasu. Mówi o tym przy okazji śmierci swoich bliskich, siostry Sally, ale też Edity Frey, która była jej psychoanalitykiem.
Była samotną kobietą, co potwierdza jej burzliwy czas Jean-Paul Riopelle. Choć dzieliła życie pomiędzy Nowym Jorkiem a Paryżem, jej miejsce było w Vétheuil. Zmarła trzydziestego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w stolicy Francji. Do ostatniego tchnienia był przy niej Riopelle, wieczny odszczepieniec, czarodziej i kochanek. Był geniuszem, zwariowany, o ogromnym temperamencie, inteligentny, szalony. Uchodził za czarodzieja, emanował energią. Jego pasja czy zapał były zaraźliwe. Przez to był też konfliktowy, wybuchowy. Malował, rzeźbił, tworzył formy przestrzenne. Stał się królem Montrealu. Był też królem Paryża. Kochała go i za to Joan Mitchell, wtedy młoda i najbardziej magnetyczna malarka współczesnej Ameryki. Tak jak nie byłoby abstrakcji bez Jacksona Pollocka, tak nie byłoby jej, gdyby nie abstrakcja właśnie. Ten gatunek malarstwa stał się częścią jej osobowości. Ona sama stała się częścią światowej abstrakcji. Wyjechała z Chicago do Paryża, aby temperament malarski zamienić na akordy pustki, jak to powiedział kiedyś o niej Jean-Pierre Schneider, inny wybitny malarz. Poznali się latem tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku w Paryżu. Riopelle był już wtedy zdobywcą na rynku francuskiej sztuki, bo przecież przybył nad Sekwanę, ściągnięty przez Michela Tapie, genialnego krytyka, który wyczuł moment, aby zbudować nowy format w malarstwie. Jean-Paul Riopelle dołączył do jego fenomenalnej grupy z Wolsem, Mathieu, Hartungiem, aby zawojować cały świat. Kim zatem była Joan Mitchell? Muzą i kochanką dwóch wielkich artystów współczesnej sztuki? Sama absolutnie genialna, postępowa i prąca do przodu ze swym zamaszystym gestem i delikatnym tchnieniem absolutnego geniuszu. W przypadku Monet nigdy się nie spotykając, w przypadku Riopelle dzieląc łoże. Jeśli nawet odrzucimy, że to afiliacje malarskie ze sławnym impresjonistą stworzyły abstrakcjonizm Mitchell, to pozostaje nam wierzyć, że to krajobraz wokół Vétheuil i Giverny sprawił, iż spotkało się tych dwoje, na przykład podczas wiejskiego spaceru, tocząc odwieczny spór o narodziny absolutnego piękna, dając nam swoją wspólną definicję. W latach tysiąc dziewięćset piętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć Claude Monet namalował swoje Agapanty. To jedno z tych dzieł, które zbudowały monumentalne wyobrażenie o współczesnym malarstwie. Nie ma nic doskonalszego w przedstawianiu natury. Monet wzniósł się wtedy na szczyt, sięgając nieba. Mitchell widziała ten tryptyk w Nowym Jorku. Być może było to jej pierwsze spotkanie z Monetem. Zadziałał na mnie obsesyjnie i niepokojąco, powiedziała, a dwa lata przed swoją śmiercią dodała, był dla mnie jak horyzont dla samotnego żaglowca.
Jest taki moment w jej życiu, że malowała Vétheuil, czytając jednocześnie poezję Rilkego. Powiedziała, że ma zbyt dużo nagromadzonych rzeczy wokół siebie, które uczestniczą w tym procesie tworzenia. Strofy poezji, fragmenty wspomnień, recepty na leki, widok za oknem. Rilkego czytała po francusku. Jej życie to były dwie kultury, dwa światy różnych języków, a musiała z nich stworzyć ten trzeci, własny, ponadczasowy, uniwersalny. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku umarła jej matka. Joan odziedziczyła po niej niewielką fortunę, która pozwoliła na zakup de la Tour, czyli wspomnianego domu Vétheuil. W jej malarstwie współcześni dostrzegają cechy dobrego rzemiosła, gest i dekoracyjne pociągnięcie pędzla. Mało kto widzi w niej Stendhala. Ale kto teraz czyta Stendhala? Ubogość dzisiejszego odbioru malarstwa wynika i z tego, że ludzie nie czytają, nie posiadają żelaznych lektur wymiernej kultury. Cóż może dla nich znaczyć syndrom Stendhala w tym malowaniu? Mitchell była samotnym wędrowcem na tej drodze, bardziej francuską, z tym bogactwem intelektu, niż ekspresyjną dziewczyną z Chicago. Jeszcze chciałem powiedzieć o jednej historii. To japoński ślad. Chodzi o kolekcję impresjonistów, oczywiście Monet, którą można oglądać dzisiaj w Tokio. Chodzi o spotkanie z Kojiro Matsukata, synem byłego premiera Japonii i przyjacielem cesarza. Matsukata był nie tylko obrzydliwie bogaty, ale przede wszystkim żywo zainteresowany współczesną sztuką. Do Europy jeździł głównie po to, aby hurtem kupować obrazy najwybitniejszych malarzy. Jego zachłanność połączona z fascynacją przyczyniły się do powstania wspaniałej kolekcji sztuki europejskiej w Japonii. Te fenomenalne zbiory malarstwa są w Japonii dostępne od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy to na mocy traktatu z San Francisco rząd francuski zwrócił je właścicielom. Kojiro Matsukata planował zbudować w Tokio muzeum dla swojej kolekcji, ale kryzys w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku zniweczył te plany. Obrazy, które kupował, znalazły się pod opieką Léonce Bénédite, wówczas dyrektora Muzeum Luksemburskiego w Paryżu. Matsukata wydał fortunę na dzieła impresjonistów, a także postimpresjonistów, kupował rzeźby, a także meble. W zasadzie wszystko. W czasie pierwszej wojny odwiedzał galerię w Londynie czy Paryżu i za bezcen kupował rozmaite arcydzieła. Obecnie jego kolekcja stanowi filar zbiorów w Ueno. Budynek tego muzeum zaprojektował w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku Le Corbusier.
Monet umarł w niedzielę, piątego grudnia w porze lunchu, dokładnie o dwunastej. Niedzielne obiady były jego ulubionymi.
Bardzo często jadał je w towarzystwie przyjaciół. Clemenceau zawsze mu powtarzał, że powinien umrzeć przy sztalugach. Monet wolał jednak odejść w swojej sypialni, otoczony obrazami swoich przyjaciół i rodziną, która była z nim do końca. Świadkami jego ostatniego oddechu był syn Michel oraz pasierbica Blanche, jak również niezłomny Georges Clemenceau, który jechał jak szalony z Paryża, poganiając co chwilę kierowcę. Czy cierpisz? Spytał Clemenceau. Nie, wyszeptał Claude Monet i zasnął na zawsze.
Joan Mitchell i Claude Monet. Można chyba o nich plotkować w nieskończoność. Już przestańmy.
To poplotkujmy o innych.
A zatem do następnej okazji, do kolejnego podcastu. W międzyczasie zapraszamy do czytania w sztuce kropka net.